A potem rozpakowuję paczkę.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu.
Już była próba. Co dzisiaj będziemy robić?
Mm, rozpakowywać paczkę. Dlaczego?
O, proszę. Tak, przyszła do nas paczka, a w niej jakieś magiczne rzeczy. Wczoraj już słyszeliście, że byłem bardzo podekscytowany, ale postanowiłem trenować siłę woli i poczekać nad rozpakowaniem tej paczki razem z dziećmi. No to nożyczki rozpakujemy.
Tak!
Nie ma nożyczek, oliwka nieprzygotowana. Biegnij po nożyczki. Jest! pięć sekund załatwiłem sprawę. Ruszamy z parkingu, trzysta metrów do domu. Rozpakowuję drzwi, a potem rozpakowuję paczkę. Nożyczki się znalazły. Teraz delikatnie nacinamy.
To
Widzicie, nawet nie muszę nic robić przy rozpakowywaniu paczki, bo mam już ekipę, team, który za mnie to zrobi. Coś te nożyczki nawet w folii nie chcą ciąć.
Um, bench, bench,
Mocno. Amelka, ciągnij z, oli z oliwką. Mocno.
O,
No zaraz coś stąd wyjdzie.
Ciekawe co?
A Amelka ciągnie mocno. Z oliwką nie możemy sobie dać rady. Tyle to dziecko ma siły.
Tak, o, koniec.
Jak widzicie, paczka przez kurierów jest trochę niemożliwa do zdewastowania. Dzieci odniosły sukces. O.
Otwieramy.
Mamy trzy rzeczy w tej paczce. To jest bateria do kamerki dodatkowa, bo ostatnio zabrakło mi.
Daj.
Proszę się nie bić. Jedna ma jedno, druga ma drugie. Każda ma jedno pudełko, tata ma trzecie, najmniejsze, to jest największy.
Nie!
Także będę miał teraz w zapasie, żeby nagle na lodowisku w środku zajęć nie stracił zasilania. A teraz bombę rozpakowują resztę. Skubią. Kto pierwszy oskubie? To będziemy to oglądać.
To Uuu.
Jak nie możesz, jak możesz. Trochę to trwa. Utnę w filmie. Proszę bardzo. Oliwka już odkleiła, Amelka drugie odkleja. Oliwka miała farta, miała tylko jedno do odklejania. No, dawaj na stół. Otwieramy. Na stole otwieramy. Żeby nie upadło. O, Amelka też już skończyła. Dobrze.
To mam Jakub.
Teraz poczekamy teraz. To odłożymy Amelko. Pozbiera Amelka wszystkie nalepeczki teraz. To jest kijek ze statywem do selfie. To jest to statyw. Czyli na raz można mieć kijek do selfie i na raz można mieć statyw. Tylko musimy, muszę jeszcze dojść w jaki sposób.
Wow.
O, coś odblokowałem. Proszę bardzo, mamy teraz kijek do selfie, ale również nadal służy to jako statyw.
Długi. Tak.
Proszę bardzo, mamy statyw, kijek do selfie, wszystko na raz. Musimy jeszcze zajrzeć do pudełka, bo tata myśli, że tam jeszcze coś jest. Otwieramy to pudełko. Tu jeszcze jest taki mały gadżet, który pasuje w tym miejscu i służy do włączania i wyłączania kamerki. Można obrócić kamerkę też, podejrzewam. Jak się obróci, to jest z drugiej strony, a my jesteśmy z tej strony i w tym momencie, kiedy sobie ustawimy coś takiego do robienia następnego e, odpakowania, rozpakowania rzeczy, to wtedy naciska się ten guziczek i zaczyna nagrywać. Wypróbujemy w najbliższym czasie. Ok, mamy już trzy rzeczy za sobą. Pierwsza była bateria zapasowa, do tej pory nie miałem. Kamer, kijek do selfie razem z statywem i pilotem. Ten pilot też można sobie wy, wymontować i on jest na Bluetooth, więc mogę sobie włączyć kamerkę z oddali, jak będę potrzebował ją nagrać. Także to jest bardzo fajna rzecz. No, chodź Amelka, tata ci, to już nie potrzeba tego od, odskubywać dalej.
Pomyślałam, że też jest tam.
Kładziemy to.
Ja chcę otworzyć. Nie, mogę to. Ju.
To może tata otworzy i nie będzie, nie będzie problemu. Trzecia rzecz, to co ostatnio przekonałem się, że jest bardzo pożyteczne. Coś tam Oliwka jeszcze rozpakowuje. Odłożymy.
Kabelek.
Jak to się nazywa?
Tatunia.
Ktoś wie? Kabelek.
Tyle.
Nie. To jak się nazywa?
Nie wiem.
Gimbal. O, mama wiedziała, gimbal. Dobrze. Ostatnią rzecz, którą zamówiłem, to jest gimbal. Też do kamery. I trzeba będzie najpierw przeczytać instrukcję obsługi, żeby dowiedzieć się, jak to funkcjonuje, bo to ma naprawdę dużo guzików. Masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć guzików.
O!
Trzeba będzie to może naładować.
Uta tatura.
Także po przeczytaniu instrukcji obsługi, jak się to używa, wrócimy do dalszej części nagrania.
Usia.
Nie, to nie tu.
Uta tatura.
To będzie do ładowania. Pokaż, pokaż. To będzie do ładowania.
Chłopacy, usia się.
Gdzieś tu będzie otwarcie.
I właśnie, o, tu jest otwarcie. Nie na siłę, nie na siłę, tylko patrzymy. Najpierw patrzymy, jaki jest układ. Oli, poczekaj, jaki jest układ. Dopasowujemy do tego układu, który jest tu. Pasuje tak i w tym momencie bez najmniejszego problemu
Wchodzi.
wchodzi. O, proszę wrócić, tak. O, proszę bardzo. I możemy już ładować. Dwa, dwie ampery z tego co pamiętam. Eee, I ładujemy gimbal. Wystarczy on podobno na osiem godzin pracy, to ładowanie. Ale najpierw poczytamy instrukcję obsługi.